Na kanale Kroniki Odchodzenia od Rozumu panie feministki próbowały odświeżyć ten stary mem, to stwierdzenie przemoc ma płeć. No i tam podkreślały, że jeżeli ktoś dokonuje brutalnego przestępstwa, to jest mężczyzna. Znacznie częściej mężczyźni zabijają siebie nawzajem niż kobiety. Kobiety najczęściej giną z ręki partnera bądź męża. Często jest to na tle jakiejś zazdrości lub zakończenia związku. Najczęściej jest to w związku z nadużywaniem alkoholu i nieprawidłową osobowością. Psychol. A, i nie spada to zazwyczaj z nieba, jest tam wcześniej jakaś historia bardzo złych zachowań. Dodajmy jeszcze jedną super istotną rzecz. To wszystko dzieje się bardzo, bardzo rzadko. I na tym panie feministki bardzo często budują e, takie stwierdzenie, że przemoc ma płeć. Okej. No dobra, ale skoro bawimy się w to stwierdzenie, że przemoc ma płeć, to zawsze powinniśmy na drugim wydechu dodawać, że ratunek przed wysoką wodą również ma płeć. Tutaj w rządku widzimy, że jedna pani podaje worek, ale teraz wyobraźmy sobie, że znikają ci wszyscy panowie, którzy to robią. To chyba nawet podobnie wyglądałoby jak z przestępczością. Jak znikają wszyscy panowie, praktycznie wszystkie brutalne przestępstwa znikają, chociaż z drugiej strony wtedy znika również policja i zostają dziewczyny same ze sobą nawzajem. Także mm, nie wiem, jakby to wyszło. Czy mężczyźni będą odpowiedzialni za większość brutalnych zdarzeń, jak one mają miejsce? Tak, ale mężczyźni są też tymi jedynymi, którzy czynią sobie ziemię poddaną i sprawiają, że możemy żyć w miarę wygodnie i znośnie. I o tym tutaj zawsze należy pamiętać.